Ponieważ seniorzy są bardzo istotną grupą mieszkańców, ich potrzeby są bardzo ważne, natomiast nie do końca my zdajemy sobie sprawę z tych potrzeb. W związku z tym, mając świadomości to, że kandydowanie na burmistrza jest bardzo odpowiedzialną rzeczą i chcąc stworzyć taki program, który w rzeczywistości odpowiada na potrzeby, ale także jest oparty o możliwości finansowe, zaprosiłam seniorów, żeby przede wszystkim wysłuchać tego, co oni mają do powiedzenia. Bo nieważne jest to, co my myślimy, ważne to, co nasi mieszkańcy i z jakimi problemami oni się na co dzień borykają. Problemów jest wiele. Przede wszystkim brak miejsca i tu się zobowiązałam i do kamery też się zobowiązuję, że powstanie centrum sportowo-rekreacyjne, w którym będzie miejsce przeznaczone dla seniorów, ale nie tylko dla seniorów, także dla młodzieży, także dla kobiet, bo to jest w moim programie, aby te grupy, o których mówię, miały swoje miejsce, gdzie będą mogły się spotykać. Drugi problem, który seniorzy poruszają, to jest bardzo słaba oferta opieki zdrowotnej. Nie dysponujemy jako gmina publicznym środkiem, ośrodkiem zdrowia. W związku z tym ważne jest, aby pomyśleć o tym, w jaki sposób tę opiekę zapewnić. Jednym z moich pomysłów jest to, aby powstało jak najszybciej takie centrum rehabilitacji finansowane ze środków publicznych, bo rehabilitacja dotyczy każdego, nie tylko seniorów, ale każdego z nas, kto ma do czynienia zazwyczaj z pracą siedzącą. Kolejna rzecz to w ogóle wsparcie medyczne i tutaj mm, dzięki wsparciu ze strony rządowej, o którym też mówiła pani marszałek Kidawa-Błońska, będziemy mogli znaleźć takie rozwiązania dla potrzeb naszych mieszkańców.
Przede wszystkim chciałyśmy serdecznie podziękować Monice za tego rodzaju spotkania. Myślę, że one dla nas są taką inspiracją i wyrażeniem własnych odczuć, własnych życzeń i przede wszystkim no, chcielibyśmy jej jakieś kierunki działania nakreślić, na co powinna zwrócić szczególną uwagę, bo przecież problemów na co dzień jest mnóstwo. Zwłaszcza że seniorów przybywa nam, myślę, że w bardzo szybkim tempie. Stanowimy tutaj w Grójcu już bardzo liczną grupę, dzięki tu wsparciu pani dyrektor, wsparciu. No, korzystamy z różnych form, które nas w jakiś sposób mobilizują i aktywizują do różnych form działalności.
Dlatego od Państwa zależy, kto będzie włodarzem Waszego miasta. Ja stawiam na kobiety dobrze wykształcone, energetyczne, kobiety, które potrafią rozmawiać z innymi i taką świetną, naprawdę doskonałą kandydatką w Grójcu jest pani Kozłowska.